Wszystko zaczyna się od mety oczywiście, nie? Słuchajcie, tego jeszcze nie grali. Elon Musk chce się bić z Markiem Zuckerbergiem i to nie w biznesie, ale tak na żywo, w sensie na pięści podobno, w oktagonie. Ciekawe, co na to Piotr Machalica. Nie wiem, dlaczego akurat on. Może dlatego, że tam był wcześniej i spodobał mi się. Dobra, ale to jest totalnie głupie. Mniej więcej tak jak fakt, że Apple stara się zastrzec wizerunek całego jabłka w Szwajcarii. Nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale ta sytuacja ciągnie się już od y, pięciu lat, gdzie w dwa tysiące siedemnastym roku najpierw próbowali to zrobić, a teraz znowu wrócili do tematu, gdyż nie zgadzają się z decyzją Szwajcarskiego Instytutu Własności Intelektualnej. Sytuacja jest o tyle absurdalna, że wizerunek jabłka jest wykorzystywany w Szwajcarii przez grupę, w zasadzie zrzeszenie sadowników już od stu jedenastu lat. Brawo Apple. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że wygracie. Chociaż ciekawe, że już w kilku krajach zastrzegli jakby wizerunek jabłka. Jest to chyba Japonia, Turcja, no i dwa inne, nie wiem jakie. Zresztą nieważne. Kogo by to interesowało. Ja w ogóle to zapomniałem się przywitać. Dzień dobry, witamy serdecznie w naszym X-komowym, technologicznym vlogu. Cześć. Wyobraźcie sobie taką sytuację, idziecie do sklepu i nie możecie, jeżeli ktoś zabroni, używać słowa jabłko. I mówimy co w takim przypadku? Poproszę to czerwone, okrągłe, które rośnie na drzewie, albo to, co tam Jezus z Twitcha i Twittera powiedział, że nie wolno zjadać w raju. Bez sensu. W ogóle dzisiaj chyba jest koniec roku szkolnego i podejrzewam, że część z Was mogła odbierać swoje świadectwa, bardzo zadowolona. No jak szkoła, to wiadomo, mamy wypracowanka, a jak wypracowanka, no to oczywiście chat G P T, który pomoże Wam skonstruować te wypracowanka. I tu jest ciekawa sprawa, bo pojawiły się ostatnio informacje na temat tego, że ponad sto tysięcy kont zostało skradzionych z bazy danych chat G P T, czy chatu G P T i hulają sobie na dark webie, można je kupić. Jeśli korzystaliście kiedykolwiek z tego narzędzia, to możecie znaleźć się w grupie tysiąca stu Polaków, którym te dane wykradziono, przynajmniej oficjalnie jest takie info. Ciekawa sprawa, bo okazuje się, że nie możemy jednak ufać sztucznej inteligencji. Pozdrawiam Skynet, ale że x-kom bawi i uczy, to tutaj mamy złote rozwiązanie do tego tematu. Oczywiście włączajcie uwierzytelnianie dwuskładnikowe i często zmieniajcie hasła, a problem sam się rozwiąże. I dalej będziecie mogli sobie korzystać z podpowiedzi sztucznej inteligencji. Tylko nie mówcie o tym nikomu ewentualnie, bo zwłaszcza szefowi lub nauczycielom, profesorom czy komukolwiek innemu. O, gość kosi trawę. Ten gość nie kosi, on dmucha, ma taką dmuchawę i dmucha sobie. Pokażę wam, jak gość dmucha. Proszę bardzo.
No właśnie tak dmucha. Dobra, chłop przestał dmuchać, przynajmniej na chwilę. Dmucha dalej. Jest gęsta atmosfera. Będzie burza jak między Elonem Muskiem a Markiem Zuckerbergiem, bo chłopaki chcą się tłuc, tak jak powiedziałem na wstępie. I to jest w ogóle bardzo ciekawa sprawa i ciekawy przypadek. Zaczęło się chyba od sztabu Mety. Wszystko zaczyna się od Mety oczywiście, nie? Nie no, słuchajcie, nie da się. Idę stąd, bo on chyba nie skończy, nie? Dobra. Tak. Tak jak powiedziałem, wszystko zaczęło się od Mety i od tego, że w sztabie Mety stwierdzono, że będą robić swojego Twittera i jak to bywa z Elonem Muskiem, no właśnie wrzucił takiego tweeta i wrzucił jeszcze kilka następnych. Jeden z użytkowników Twittera powiedział, że by nie prowokował Marka Zuckerberga, bo on chodzi na jiu-jitsu, w sensie Mark Zuckerberg, nie ten użytkownik, zresztą nie wiem, może ten użytkownik też chodzi na jiu-jitsu. Cały rok już prawie chodzi na to jiu-jitsu ten Mark Zuckerberg, więc no co nieco potrafi. Podobno. Elon stwierdził, że tak, no to okej, no to chodźmy walczyć do oktagonu. Słuchajcie, sprawa jest dobra, bo Elon publikuje te wszystkie rzeczy na Twitterze oczywiście, no bo jest właścicielem, to sobie na Twitterze publikuje, a Mark Zuckerberg odpowiada mu na Instagramie. I teraz pytanie jest, czy oni w ogóle się widzą, czy to czytają, czy ktoś im to pokazuje, bo mają taką zasadę, że nie sprawdzają konkurencyjnych platform. Nie wiem, czy tak jest naprawdę. W każdym razie oni sobie pogadali przez social media, a temat podchwyciło Fame M M A w Stanach i opublikowali takiego tweeta. I uwaga, sprawa jest rozwojowa i prawdopodobnie jest szansa, że dojdzie do walki w klatce Mark Zuckerberg kontra Elon Musk. Dochód miałby teoretycznie zostać przeznaczony na cele charytatywne, a jeśli chodzi o platformy V O D, to już są spekulacje, że za obejrzenie tej walki będzie trzeba zapłacić sto dolarów, więc w sumie niemałą kwotę. No ale przyznajcie, no kto nie chciałby obejrzeć walki dwóch w sumie technologicznych gigantów? Ja sam bym taką walkę obejrzał. I dałbym tą stówkę ziomuś, który ostatnio mówi, że hajsu szukam, biedak. Właśnie, że mam i dałbym. Nie wierzę, ten typ przyszedł za mną. <laughs> Autentycznie. Jest tam teraz. Co za gość. Skoro jesteśmy przy Elonie Musku, to ogłosił ostatnio, oprócz tego, że chce się tłuc z Markiem Zuckerbergiem, że już w tym roku będzie wszczepiał chipy do mózgów ludzi. Nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim jak Neuralink. Było to testowane na zwierzętach do tej pory. Z mniejszym lub większym skutkiem, a raczej mniejszym. Ale Elon stwierdził, że w tym roku to jest ten moment, ten rok, gdzie po prostu lecimy na całość i wszczepiamy pierwsze chipy do mózgów ludzi. Ja w zasadzie nie wiem po co, ale spoko. Jaki oni mają cel? Po co oni chcą te chipy wszczepiać tym biednym ludziom? Już wiem, o co chodzi. Mają zamiar wszczepiać te chipy do mózgów, które byłyby połączeniem interfejsu mózg-maszyna. W sensie, że mózgiem sterujemy maszynami, co jest w sumie spoko opcją jednak, jakby się tak zastanowić. Bo taki cyberpunk trochę nam wychodzi w tym przypadku. Zobaczymy, czy w tym roku im się to uda. Moim zdaniem im się nie uda. Jestem ciekawy, będę obserwował. Zresztą sami też polecam, obserwujcie ten temat. I w zasadzie to chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o małą garść technologicznych newsów w tym tygodniu. Newsów i ciekawostek lub ploteczek, jakkolwiek można to nazwać. Ja zmykam, bo muszę iść po mikroporty do mojego znajomego. Akurat zostawiłem ją u niego ostatnio. Tak w ogóle to chciałem Was zabrać na technologiczny spacer po Częstochowie. Zaczynamy!
Już. Halo. No Andrzej, jak tam jestem u ciebie pod blokiem? Dawaj mikroporty. Dzień dobry. No chodź na dół, zejdź. Strasznie jest jakiś zły, nie wiem, o co mu chodzi. Są mikroporty, Andrzej nie zgodził się na wykorzystanie swojego wizerunku, więc wygląda mniej więcej tak.
Drzemałem sobie, a ty mnie obudziłeś.
Okej, ja w ogóle to chciałem pozdrowić tego gościa, chociaż trochę nam przykro, że nie chcesz oglądać filmów tego typa, tego typa, tego typa, czy tego typa. Ten vlog jest tylko tutaj dodatkiem. Ja wysyłam buziaczki. To są buziaczki od starszego pana w okularach. Najlepiej takie przyjmować. Aha, i jeszcze jedna wiadomość. Chodzi o to, że taki Kacper, który u nas pracuje, powiedział, że muszę powiedzieć to, żebyście subskrybowali nasz kanał, więc zapraszamy serdecznie do subskrybowania naszego kanału. Jeśli chodzi o treści, które tam się pojawiają, to nie jest to tylko ten vlog, ale masa konkretnych informacji. Serdecznie Was zapraszamy, jeżeli tylko interesuje Was taka tematyka.